8 listopada, niedziela, rozpoczynamy analizę weekendową. W tym tygodniu no, porobiło się fajnie. Na wykresie indeksu WIG20 w kresce tygodniowej powstała duża biała świeca. Co prawda, no, powtarzam to bardzo często, <clears throat> nie lubię takich świec, znaczy takiego układu, gdzie otwarcie świecy tej drugiej, nazwijmy, jest powyżej zamknięcia, bo z jednej strony możemy tutaj mówić o pewnym oknie cenowym, luce cenowej i brać to jako jeszcze silniejszą formę objęcia bez hossy. Natomiast bardzo często statystycznie można powiedzieć po połowie jest też tak, że po prostu jest to silna korekta. I no, to jest na pewno niewątpliwie takie pewne utrudnienie, ale jakby nie było, silny strzał popytowy w tym tygodniu, właściwie wzrosty dużo większe niż spadki z ubiegłego tygodnia. No i równocześnie zbliżyliśmy się do dolnego ograniczenia, można powiedzieć, tej trzymiesięcznej konsolidacji. To przypomnę, to były rejony około 735 punktów, 1735. W tym całym na indeksie WIG20, tutaj przypomnę, tu właśnie, bo na indeksie WIG to niestety trochę inaczej wygląda, na indeksie WIG20 mamy zejście tutaj poniżej tego dołka, a więc teoretycznie mamy też do czynienia z układem, gdzie no, większe prawdopodobieństwo jest tego, że ruch, który zainicjowany został w tym tygodniu tą świecą, będzie ruchem korekcyjnym. Gdybyśmy przyjrzeli się wykresowi tak również dokładnie, no to też tu można gdzieś powiedzmy określić pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli impuls, teraz korekta i po nim następny impuls. I powiem szczerze, że na razie na tę chwilę jest to dla mnie scenariusz bazowy, natomiast niewątpliwie ten silny ruch popytowy ma prawo być kontynuowany, choć tu znowu zaznaczę, że po takich silnych świecach, obojętnie w którą stronę, no najczęściej mamy albo koniec, albo wejście w fazę takiego spokoju, jakiejś delikatnej korekty, tak? No byśmy spojrzeli tutaj i korekta, tu i koniec, tak? Także no, to są takie numery. No tu tak samo duże, silne uderzenie i okazało się, że nie korekta tego uderzenia, tylko koniec. Kończyło to jakiś swing. W związku z tym, tak jak powiedziałem, no w najbliższym czasie tutaj rejony 735, 750, tu jak widzimy z wykresu tygodniowego nawet 760, można by było tutaj wyznaczyć tą strefę tej konsolidacji trzymiesięcznej, tego dolnego ograniczenia. No i niewątpliwie rynek chyba będzie chciał mimo wszystko jakoś to spróbować zaatakować. Patrząc na wykres dzienny. No widać wyraźnie, że to silne, dynamiczne odbicie no na razie jest układem, który nic nie zmienia, tak? To znaczy się pierwszym elementem, który mógłby ewentualnie zasugerować ruchy na nowe szczyty, czyli wybijanie 1900 punktów, to by było wyjście nad poziom tutaj 7000, nie, 1749, 1750. To jak widzimy, to jest tutaj taka no, uściślona strefa dolnego ograniczenia tej całej konsolidacji, wybita, przypomnę, tą świecą na dużym obrocie i która przeszła również retest od dołu układem trójkowym. Co tutaj jest takiego jeszcze interesującego w obecnej sytuacji? Ta strefa wzmocniona jest również przez przyspieszoną linię trendu, a układ, który sprowadził nas na dołek, jest trójką. I to jest dla mnie zawsze, no bo widzimy wyraźnie, tak, po tej trójce, no tutaj ciężko jest dopatrzeć się impulsu raczej, więc tu jest raczej do czynienia układ trójkowy i to zawsze zostaje, ponieważ jak wiemy, wszystko co ma miejsce kończy się piątką. To znaczy się nawet korekcyjna trójka fali C ma piątkę. Więc to taki jest też element, który jak gdyby no, przemawia, że w tym dłuższym okresie mamy do czynienia z pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą jakąś właśnie. I co teraz by było, bo gdybyśmy chcieli tutaj tak właśnie rozpisać, czyli inaczej pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, no to tutaj nie pasuje trochę to do tej piątej. Także sytuacja jest moim zdaniem na tyle, że tak powiem, no, po tym tygodniu lekko zagmatwana, że no, na razie mamy wzrost, mamy wybicie pierwszego, ostatniego, znaczy ostatniego potwierdzonego dołka, czyli jak gdyby no tutaj dojście do tej strefy 750, przyjmijmy, jest jak najbardziej realne i prawdopodobne. Jeżeli uda się wybić, to potem ewentualnie po korekcie można patrzeć na nowy ruch swingowy, który no, miałby prawo już wychodzić i wybijać te szczyty i iść do poziomów około 2050. Oczywiście z takim no, dużą dozą ostrożności w rejonie 1850, gdzie mamy strefę na koronę. Ale to mówię, to jest przypadek bardzo, bardzo pozytywny. Pierwsze, co trzeba zrobić, to trzeba się uporać z tym poziomem 1750. Natomiast <clears throat> no, czy tak będzie?
No zobaczymy. No naprawdę jestem w małej takiej kropce w tym sensie, że dalej uważam tutaj, patrząc na wykres, jakby nie było, że jesteśmy po wybiciu z tej konsolidacji trzymiesięcznej, jesteśmy w jakimś układzie trendu spadkowego i ten trend nie został na razie zanegowany, w związku z tym dalej przyjmuję scenariusz ten podstawowy z dalszymi spadkami, tym niemniej jednak przed nami jeszcze wydaje się, że jeszcze jakieś wzrosty. Natomiast to, co oczywiście nie można wyeliminować, o czym wspominam, no to sam fakt, że jeżeli weźmiemy tutaj cały spadek od kwietnia 2019 roku, no to pierwszy ruch, który tutaj zrobiliśmy, doszedł do 50, teraz następnie zeszliśmy do 61,8% zniesienia tego układu dla mnie typowo korekcyjnego, czyli tu mogła być jakaś korekta, jak to tam podwójny zygzak, czy jak to tam się nazywa. Teraz układ korekty znowu w dół, no i wyjście jeszcze jedno, czyli inaczej A, B i C. No i jeżeli tak by było, no to tak jak powiedziałem, powinniśmy dążyć co najmniej tutaj do rejonu 2050, ale to jest pieśń przyszłości na tę chwilę. Na razie jesteśmy w korekcie trendu tego ruchu, tego całego tutaj, tej tendencji spadkowej i pierwszym ważnym etapem jest tutaj, co się wydarzy na poziomie około 1750. Jeśli chodzi o wykres szerokiego rynku WIG, no to tu właśnie ta sytuacja wygląda nieco inaczej. Dlaczego? Ponieważ cena, spadek jaki miał miejsce, nie wybił tutaj tego dołka, czyli tutaj jest zatrzymanie bezpośrednio na poziomie tego dołka, ale układ świecowy jest dokładnie taki sam. Jak widzimy, doszliśmy tutaj teraz do istotnej strefy oporu. No a elementem, który mógłby świadczyć o próbie pójścia na wyższe poziomy, czyli wybijaniu nawet i tego szczytu tutaj, jaki mieliśmy miejsce w tej takiej, no nazwijmy, dłuższej konsolidacji, byłby moim zdaniem no już bardziej prawdopodobny w momencie, znaczy bardziej prawdopodobny, byłby możliwy w momencie, kiedy zostanie wybity poziom 50 tysięcy, no zaokrąglimy to 50 500. Czyli tutaj szczyt tego pinbara czarnego, a może powiększę tego pinbara czarnego, tu mamy po prostu ostatni potwierdzony szczyt, tak? I teraz no, go należy najpierw pokonać, żeby móc myśleć o zmianie kierunku. Patrząc na wykres dzienny, no to tutaj widzimy dojście do tej strefy tego dołka, idealne odbicie. Rynek narusza tutaj to ostatni potwierdzony szczyt, w tym co otwiera drogę właśnie do odpowiednika 17 500, 1750 na WIG-u 20, a tutaj do poziomu około 50 500.
No i na razie oczywiście nie mamy żadnych, nazwijmy to takich sygnałów, które mogłyby świadczyć, że to dynamiczne odbicie zostało ukończone, tak? No, schodząc na wykres godzinowy, no mielibyśmy do czynienia, moglibyśmy tam zauważyć, że cały ten ruch wzrostowy cechował się trzema lukami. Tak, pierwsza luka, druga luka i trzecia luka. Wiemy, że trzy luki to jest najczęściej koniec jakiegoś ruchu, ale to jest tylko jeden z elementów, natomiast nic ponadto nie przemawia za tym. A zagrożeniem na obecny czas jest tutaj strefa właśnie tego dolnego ograniczenia, jak gdyby konsolidacji. Kolejny indeks to mWIG. Na indeksie mWIG sytuacja zbliżona, również otwarcie powyżej zamknięcia tej poprzedniej świecy, tak jak mówiłem. I tu jest, no trudno jest tutaj definitywnie możemy mówić, że tutaj nie ma żadnego impulsu spadkowego. Tu jest co najwyżej układ korekty w tej chwili. No i pierwszym takim elementem, który jest potrzebny do ewentualnie stwierdzenia możliwości zakończenia tej korekty, jest wybicie poziomu 3675, co jeżeli rynek by uczynił i następnie wszedłby tylko w fazę korekty, a nie zejścia na nowe dołki, no otwierałoby drogę tutaj do poziomów 4100, czyli innymi słowy po tym spadku ten układ tutaj taki korekcyjny nie byłby pełną korektą, tylko to by było A, B i pora na C. Jak to wygląda na wykresie dziennym? No na wykresie dziennym widzimy dojście na razie do strefy. Tutaj powstał taki pin bar na wzrosty. No a teraz jest istotne, żeby tu była ta dalsza kontynuacja tego ruchu. Na tę chwilę oczywiście minimum wymagane do zmiany tej tendencji to jest wybicie poziomu 3612. Dopóki ten poziom nie zostanie wybity, dopóty ten ruch jest ruchem korekcyjnym. No i jeśli chodzi o indeksy zachodnie, no tutaj również szał. Na DAX-ie mamy układ dokładnie taki sam, czyli wyższe otwarcie niż zamknięcie poprzedniej świecy, a przedtem zejście poniżej tutaj tego ostatniego potwierdzonego dużego dołka, tak? Bo ten ostatni potwierdzony był tutaj, ale w tym miejscu jest ten największa korekta i to również zostało wybite.
W związku z tym jest możliwość zmiany tego całego trendu, ale to jest tylko możliwość. No i teraz patrzymy, no jesteśmy w tej chwili, doszliśmy do pierwszej strefy oporu wynikającej tu z tego dołka. Jeżeli rynek zacznie kontynuować i będzie kontynuował, co oczywiście nie możemy, że tak powiem, wyeliminować i zanegować, no to powinniśmy bez większych problemów dojść do poziomu 13 tysięcy. No tutaj będzie pierwsza zagwozdka, a potem kolejna będzie na poziomie około 13 300, gdzie mamy strefę na koronę. Patrząc na wykres dzienny indeksu DAX, również widzimy, że na tę chwilę, mimo dynamicznego ruchu w górę, jest to tylko i wyłącznie korekta, tak? Ona nie zdołała wybić nawet pierwszego, tego najmniejszego, inaczej, i tej pierwszej korekty w trendzie spadkowym, czyli ten ostatni potwierdzony szczyt najmniejszej korekty, nawet nie został jeszcze wybity. Oczywiście rynek jest przygotowany, mamy dolny cień na świecy piątkowej, z tym, że mamy tutaj również taki układ, który na strefie oporu no, daje nam jak gdyby wskazanie na możliwość, że jest tutaj jakiś układ harami. Dla mnie jest troszkę o tyle mało wartościowy, może nie, ale no, zapalające ostre pomarańczowe światełko, czy jest to na pewno AB Harami, w tym sensie jako formacja odwrócenia, bo jako formacja to oczywiście jest, ale czy ona zadziała, ponieważ wielkość jej jest dość słaba, tak? Przy tych większych tutaj świecach tu mamy coś dość małego, czyli to może być po prostu układ korekcyjny, po którym rynek dalej będzie ruszał w górę. No jeżeli wybije nam w cenach zamknięcia, no to najprawdopodobniej będziemy szli tu, tak jak już mówiłem, do poziomu 1300, 13 tysięcy, no i będzie możliwe coraz bardziej no, atakowanie nowych szczytów. No jeżeli spojrzymy w szerszym takim zakresie cenowym, no to tutaj trudno jest mówić o impulsie spadkowym. Tu raczej na tę chwilę mamy do czynienia z jakimś układem korekcyjnym, a zatem jeżeli rynek zdoła wybić tutaj to harami i iść dalej do góry, no to co najmniej w tym momencie powinien dojść nie tylko do tych 13 tysięcy, ale tu w okolice 13 200. To jest takie minimum, które powinien uczynić DAX w tym momencie. No i na koniec kraj wiecznej hossy, Stany Zjednoczone, S&P. No widzimy układ świecowy podobny, ale tutaj jesteśmy w trendzie wzrostowym, którym nic nie zostało naruszone, nawet w najmniejszym stopniu, czyli nie został on zachwiany nawet w najmniejszym stopniu. Przejdźmy zatem może do wykresu dziennego od razu. I na wykresie dziennym widzimy, że to, co ostatnio się dzieje tutaj od jakiegoś czasu, od 2 miesięcy, mamy tutaj taką konsolidację tworzącą nam trójkąt. Jeżeli miałby być to taki naprawdę trójkąt, taki powiedzmy no, z prawdziwego zdarzenia, no to w tej chwili powinniśmy mieć jeszcze falę E, tak, bo A, B, C, D i falę E, która teoretycznie nie powinna nawet dojść do dolnego ograniczenia, zakończyć się nieco wcześniej i wtedy wyjście na nowe szczyty.
Ale oczywiście trudno powiedzieć, czy tak będzie, czy nie będzie, tylko A, B, C w formie trójkąta i wyjście teraz możliwe na nowe szczyty. Też widzimy tu coś w rodzaju harami, ale tu już mamy harami wysokiej ceny, więc takie bardziej, mniej, że tak powiem, na odwrócenie trendu. No i też niewielkie, także tutaj na chwilę obecną mamy opór w postaci tej linii trójkąta, tego ograniczenia trójkąta, zatem widać, że tutaj jakaś podaż się aktualnie, nie chcę przepuścić dalej, ale to jest na razie wątłe. Pytanie, jaka będzie reakcja teraz po tych, no, że tak powiem, śmieszno dziwnych ogłaszaniach wyników poprzez gazety i stacje telewizyjne. No, powiem szczerze, że jestem tym naprawdę zniesmaczony, może nie, ale no, śmiać się chce, kraj taki jak Stany Zjednoczone z taką niby demokracją, z tym wszystkim, a normalnie jaja jak berety. Ale pomijam to, no pytanie, jaka będzie reakcja na te elementy, bo być może się okaże, że nie wiem, no, będzie high life i będziemy mieli lukę cenową w poniedziałek i pójście do góry. No albo ktoś znowu odbierze i będzie chciał próbować przeniknąć, że tutaj przed nami batalia sądowa i tak naprawdę najprawdopodobniej wyniki wyborów poznamy za miesiąc albo i lepiej. W związku z tym no, czas niepewności nigdy nie jest, niepewność na giełdzie jest najgorszym, że tak powiem, towarem. I będzie coś innego. No w tej chwili mówię, jesteśmy tutaj w trójkącie i powinniśmy zgodnie z zasadą trójkąta wyjść do góry i w tym samym momencie robić nowe szczyty. I to by było tyle, jeśli chodzi o indeksy giełdowe.